Półtora metra, dwa metry, ale wszyscy będą. Marzenka będzie.
O, Marzenka.
Ta, ta co jest po ciebie, bo i mąż już nie może na nią patrzeć.
Ojojoj. Ojojoj.
O, i Jureczek będzie.
Jureczek będzie?
No Jurek będzie.
Kurde, ja Jurka już wieki nie widziałem. Co on teraz robi?
A Jurek jest informatykiem.
Informatykiem?
Siedzi w galerii, informuje ludzi, gdzie są jakie sklepy.
Kurwa. Skład Liga Mistrzów.
Liga Mistrzów, to co, będziesz?
Będę, będę, coś, co, coś cię gniecie, widzę.
A, kurde.
Z czym przychodzisz w ogóle? Co cię... Co?
Nie.
Gieniu, Gieniu. Ale Brazylii nie włożysz. Za Chiny. Tu ci z tyłu Laos wyszedł.
To nie Laos.
Gadaj, co cię gniecie?
Pieniądze chciałem ci oddać.
O kuźwa, ile?
pięćset złotych.
A skąd ty masz pięćset złotych?
Mieszkanie posprzątałem, okazało się, że jeszcze jedno dziecko mam.
Bogatemu to się i krowa ocieli, kurwa. Ty to ma...
No tak mówię do mojej pieszczotliwie.
Ty to masz życie, a teraz to już wiesz, na wszystkich dają, na, na drugie dziecko, na trzecie, na pierwsze nawet mają dawać.
Ty,